Znowu będziemy jedli dobre rzeczy, pamiętasz?
Mhm.
Tak! Ten. Muszę wziąć jeszcze ten. Wioskowy ciołek leci. Wioskowy następny i wioskowy następny. Aha, czekajcie, bo jeszcze muszę coś wziąć. Tutaj nic nie ma na razie. I jeszcze to. To jest dobre.
I jeszcze to.
Ale chyba tego nie widać. To. No nie wiem, chyba.
Jeszcze to.
I jeszcze to.
I jeszcze to.
<laughs> Czekaj. I jeszcze to, to.
I jeszcze to.
I jeszcze to.
I jeszcze to.
Dobra, Olga.
Co mamy jeszcze? Jeszcze pewnego?
Nie, już nic nie mamy. Tylko to. Dobra, próbujemy. Nawet dobre.
No Tak.
Ej, no dobre bardzo. Takie kwaśne, chcesz spróbować?
No.
A? Okej. Dobra, już. Myślałam, że farbuję język. Czekaj. Szaka bum. Czekaj. Słyszycie takie coś? Czekajcie. Szaka bum.
Szakabum, szakabum. Uwaga! Zaczynamy porządki.
Nie, Ewa, ty tego nie będziesz jadła.
Ale Ale lubię tego.
Nie możesz tego. To jest takie ostre. Znaczy nie ostre, tylko kwaśne. Ja nie wiem. Szaka bum! Otwieraj buzię. Otwieraj jeszcze. <laughs> Pokaż się tu. No, czekaj. Ja ci strzelę. I patrz tutaj. I zrób tak. Oliwia, zrób tak. Oliwia, patrz, zrób tak. Ja jeszcze nie. Oliwia, zrób tak. Uważaj, wytrzyj się. Sakabum.
Jeszcze mamy to.
Nie, <laughs> nie otwieraj tego, nie chyba.
Chyba tak.
Nie, tego nie. Tego nie, akurat tego nie.
Albo to. Jeszcze zaczynamy.
Już to wypiliśmy wczoraj.
Jeszcze.
Nie no, co ty robisz?
I zaczynamy. Dole, dole, a kupa jest.
No co ty gadasz?
Ja
Nie wolno tak.
Podapcamy jak pokrzyczy.
Nie, no. Właśnie teraz jesteśmy u babci. Na 4 dni. Jeszcze zostały nam chyba 3 dni. <laughs> Nie jedz tego!
No dobra, nie.
Wioskowy ciołku.
Będę jadła. Nie lubię takie kwaśne.
Otwieraj buzię, bo ci strzelę.
Ha? Ha, nie, nie, nie.
Najpierw to oddaj, najpierw to daj. Dobra, to jest całe moje. Nie dam ci.
A dzisiaj mamy takie coś.
Pojedliśmy oliwkę wczoraj.
Mieliśmy to dzisiaj tego i mieliśmy dzisiaj tego. A mieliśmy tego i mieliśmy tego.
Ale, dobra, Oliwia, ale ja...
Ja mam tego byliśmy
Ale kwaśno.
i ty by prosto.
Dobra, teraz jemy gumy!
Ty jeszcze to mamy.
Jemy gumy. Jemy gumy, jemy gumy. Czekaj, ej, ej, gumy, gumy. A, C, no, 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 no!
Gumy, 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 gumy.
No. Wioskowy ciołku, wszystko zjadłeś. A jesteś Grażyna. Wszystko zjadła. Cześć. Cześć, zrób. Pokaż się. Ja wiedziałem. Cześć. Chodź tu. Szaka bum. Siema. Siema.
Siema.
Szaka bum.
Siema.
Jemy to?
To.
To są nowe. Patrzcie, tutaj pisze new. To znaczy, że nowe.
To jemy.
To jemy! Ja powiem najpierw szaka bum.
Jaka bum, jaka bum, jaka bum.
Ja! Ja! Ja, bo to są takie cukierki, ja nie mogę, nie widziałem.
Ja nie mogę.
Ej, no, ej, tu są właśnie, trochę nie jest.
Jeszcze nie?
Czy jest kola? Jest znowu jakiś niebieski? Jezu, czekajcie.